Uwaga, mówić o tym, jak poradzić sobie w najtrudniejszej dla każdego celebryty sytuacji. Ścianka to może być szansa, ale to może być też wielkie zagrożenie stylistyczne.
Jak mam stanąć na ściance, to nie śpię dwie doby, a potem jadę na kroplówkę, bo taką mam migrenę. Tak powiedziała ostatnio Karolina Korwin-Piotrowska, która przeżywa każde wyjście i publiczne ustawienie się na ścianie z logotypami sponsorów.
Problem jest taki, że na tej ściance można zrobić głupią minę, można mieć potne jeziora pod pachą, można mieć prześwitującą bieliznę, można mieć wiele różnych innych niedoskonałości, które w normalnym życiu gdzieś nam umkną, bo ich nie dostrzeżemy, ale ścianka jest bezwzględna, ścianka wyłapuje wszystko, flesze fotoreporterów są bezlitosne. Czy wy macie swoje sposoby na pozowanie? Dominika Gwit, Klaudia Halejcio i Rafał Maślak to są nasi dzisiejsi goście.
Dzień dobry Państwu.
Może zaczniemy od Rafała, bo on jako jedyny mężczyzna w tym gronie powinien mieć szansę. I ma, jakie masz sposoby?
No ja przede wszystkim... No, jest to bardzo trudne, ponieważ wychodzi się na tą ściankę i nagle wszyscy zaczynają robić zdjęcia, blask oślepia. Do tego jeszcze jeden pan mówi: Rafał, zrób coś, podskocz, zrób fikołka, zrób coś ciekawego. No więc no nie, nie ułatwia to sytuacji.
A co wtedy robisz, jak takie słyszysz hasło Rafał, zrób coś? Jakie, jakie przychodzą ci do głowy różne możliwości?
No właśnie tutaj nie, nie daję się ponieść i w zasadzie robię <laughs> to, co zwykle, czyli staję, uśmiecham się, poprawiam. Zawsze przed wejściem na ściankę staram się jak, jak poprawić, żeby wszystko było tak, jak być powinno, bo
Poprawić co dokładnie, w którym miejscu? W sensie makijaż, spodnie, sprawdzić, czy winda zapięta, czy... Tak?
dokładnie, takie podstawowe rzeczy, prawda? No tutaj w zasadzie no, no nie szykuję się jakoś za długo, no bo później portale wyłapują. Wszystko to, co niekorzystne, to jest najlepszym smaczkiem.
No tylko czekają na takie rzeczy, oczywiście.
Tak, zrobi się karpia, to w ogóle już
A najgorzej to bułeckę zrobić, to wtedy to już w ogóle. <laughs> To dziewczyny. E, Klaudia, e, czy ty czujesz stres? Bo ty od czwartego roku życia w zasadzie jesteś w showbiznesie. Wtedy jeszcze chyba nie było ścianek w tamtych czasach.
Y, No chyba nie, ale mm, później jak już nastolatka dostałam rolę w serialu, więc chyba byłam taką jedyną takim dzieckiem, y, które bardzo dużo robiło, więc gdzieś na tych ściankach się pojawiałam. E, No i oczywiście to na początku było takie spontaniczne, nie przejmowałam się i w ogóle nie rozumiałam tego jakby ciśnienia, które jest i tego stresu, który mają inni, więc tak naprawdę y, po prostu podpatrywałam, jak oni to robią, E, i stąd też wyciągnęłam wnioski, chociaż dla mnie nigdy ta ścianka nie jest y, czymś takim, do czego przywiązuję wagę. Traktuję to bardziej jako dodatkowy element mojej pracy, który muszę po prostu czasami odbyć.
Mhm.
E, I czy, czy jakoś specjalnie się y, y, ubrać i patrzeć na to, jak wyjdą zdjęcia, czy stoję przed lustrem e, dzień wcześniej i przygotowuję się, jak ta kreacja wygląda? No nie, bo zauważyłam, że też na dużo rzeczy nie mam wpływu. Czasami to, co wygląda w życiu bardzo fajnie, niekoniecznie wygląda dobrze na ściance. E, I też później, no wiadomo, że takie różne zdjęcia e, e, chodzą później w sieci, że gdzieś się poprawię, mam głupią minę i później te zdjęcia chodzą.
to jest nieuniknione.
Mimo że tak, nieuniknione, mimo że ładnie stanęłam i się uśmiechnęłam, więc po prostu stwierdziłam, że Idę na luzie, nie stresuję się i po prostu staję i potem miło spędzam czas.
Musimy powiedzieć, że przy okazji większych imprez jest ogromna ilość fotoreporterów. Każdy z panów robi zdjęcia z różnych miejsc, z różnych punktów, z lewa, z prawa, ze środka. E, krzyczą, żeby się odwracać. Nie ma szansy, żeby człowiek cały czas dobrze wyglądał.
Nie ma.
E, jakoś to trzeba znieść po prostu z godnością i starać się e, rzeczywiście, żeby potne jeziora się nie pojawiły, bo myślę, że to może być najgorsze. Dominika, jak ty opanowujesz to, że musisz ustawić się na ściance chociażby przy konferencjach ramówkowych?
Dominika to ma łatwiej, bo ona wszystkich zna.
Ona wszystko wie na ten temat. No właśnie.
<laughs> No właśnie.
Pracowała w Polskiej Agencji Prasowej, no to zna tych fotoreporterów.
U mnie to jest zawsze dużo zabawy, dlatego że faktycznie ja przez cztery lata pracowałam w Polskiej Agencji Prasowej, zajmując się działem kultury i rozrywki. Ja tych wszystkich ludzi znam, to są moi koledzy.
Myślisz, że potraktują cię łagodniej w związku z tym?
I nigdy absolutnie na to nie liczę i oni wykonują swoją robotę, robią to świetnie i niech to robią. Ja, jakby to ode mnie zależy, jak ja wyglądam i jak się zachowuję na ściance, tak? Natomiast ja zawsze, oni zawsze do mnie, że domi, domi, albo papinka na mnie mówią jeszcze, papinka w lewo, papinka w prawo. To jest zawsze, zawsze kupa śmiechu, albo domi, stań bardziej po dziewczyńsku. No i no, to zawsze u mnie to jest zawsze kupa śmiechu, A, aczkolwiek no faktycznie, no, no zawsze się zastanawiam, no trzeba jakoś wyglądać, bo potem te zdjęcia chodzą, ludzie patrzą, no zawsze, zawsze się do tego jakoś tam trzeba przygotować, ale ja się absolutnie nigdy tym nie stresuję, a wręcz przeciwnie, mam podwójny fan, bo też spotykam kolegów, więc, więc tak, to prawda.
Nie wiadomo, co z rękami zrobić podczas tego pozowania na ściance, czy...
Tak, do kieszeni włożyć nie możesz, bo nie wygląda kult...
Zwłaszcza do cudzej, nie?
Ale
To, to od
No to, to, le...
czemu?
razu widać, że tam szukasz
to w ogóle nie.
Nie, do, do
czegoś.
Ale
kieszeni też można włożyć, dlaczego nie?
tak mi się wydaje, że to taka postawa trochę z brakiem szacunku, ale to może...
Ej, ale wiesz co, mam, mam pomysł, ponieważ on jest ekspertem, ja bym poprosił, Rafał, żebyś tam pokazał po prostu, jak to robić.
Nie, to...
Chodź, to pokażesz wszystkim facetom w
Czyli na żywym przykładzie.
Tak?
showbiznesie,
A ja w tym
Dobrze.
oczywiście.
Ale pomożesz mi, Marcin, troszkę?
czasie, jeszcze zanim dojdziecie, zapytam dziewczynę taką rzecz.
No jaha, że tak. Jesteś najładniejszym człowiekiem, jakiego znam, to chodź.
Panie Marcinie, mogę jeszcze zadać pytanie?
Tak, oczywiście.
A wy się przygotujecie. Czy oglądacie się, na jakiej ściance
Dobra.
No dobra, poczekaj, najpierw się ustaw.
stoicie?
Dobra.
Co jest z tyłu? Jakie loga
Zaraz pokażę.
A no faktycznie nie, to ja...
się pojawiają?
ja...
Ja czasami staram się nie patrzeć, bo nie mam na to jakby wpływu.
Wpływu.
Wpływu, tak.
Czasami wiem, że po prostu te wszystkie brandy, które są, są nieuniknione i tak naprawdę one pomagają nam promować czy produkcje, w których gramy.
Tak.
Mhm.
No i nie mamy na to wpływu. Najchętniej chciałabym, żeby tam nic nie było napisane, tylko produkt, przy którym jakby pracuję i tyle.
Eh!
No ale to jest taki element, z którym trzeba się pogodzić.
To jest nieuniknione, po to są ścianki, no tak, taki jest ich sens.
Rafał mnie tu stygnie.
Rafał stygnie? To bardzo prosimy, żeby nie
Rafał, nauczaj.
Tak.
stygł.
Można y, na przykład w stylu egipskim, czyli trochę bardziej z profilu.
W ten sposób?
Tak.
To będę wyglądał, jakbym miał paraliż.
No tak.
Tak normalnie.
Albo na przykład jak jestem y, z moją Kamilą w parze, no to, to, to właśnie y,
No, no nie udawaj, że jestem twoją Kamilą, proszę cię.
Ostatnio ją całowałeś, pokaż na Prokopie.
fotoreporterzy mówią, żeby dać buziaka, więc możemy sobie dać buziaka.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, poważnie. Od twarzy zaczynamy. Co robić z twarzą?
Tak. No przede wszystkim ja, ja zawsze się uśmiecham.
Czy dziubek? Pokaż, jak się uśmiechasz.
No uśmiecham się po prostu. Y, No nie wiem.
Jezus, zrobiło się, zrobiło się jaśniej w studiu.
Weź mnie rozśmiesz, rozśmiesz mnie, bo fotoreporterzy zawsze...
Dodatkowa lampa się pojawiła. No dobra, jest uśmiech.
Patrzę, czy wszystko jest ok, zanim wejdę, zapinam marynarkę.
Guzik tutaj na, rozpięty, zapięty.
Może być rozpięty, może być zapięty.
A marynarka?
Yy, może być też rozpięta lub yy, zapięta. Nie może być zawsze tak samo.
Rozchełstać, tak?
Czasami podwinięte, tak.
Ręce. Co z rękami?
Czyli tak, yy, udaję, że zapinam guzik na przykład.
Tak. Okej, druga, drugi, drugi sposób.
Mogę mieć opuszczone ręce.
A taki gest w stylu hej, jesteście super fajni.
Tak, to też jest dobre, ale takie już troszkę mniej skromne.
A takie pod tytułem wolność kocham i rozumiem? Nie.
To Maja Sablewska tak robi.
No słuchaj, każdy może interpretować ściankę w...
Albo zgin, przepadnij, ciemna zjawo.
To na pewno będziesz wtedy miał dużo publikacji. To jest sto procent pewne.
No dobra, nogi jak ustawić? Przodem prawa, jak?
Może być jedna, jedna do przodu, druga również może być inaczej. Nie, nie może, nie, nie może, nie można.
A skąd wiesz, którą do przodu dać?
Wiesz co, to jakby odruchowo robię.
Tak?
Czasami można też potańczyć. O, tak, wtedy wiesz, są dynamiczne zdjęcia i to też fajnie wygląda.
Mi się wydaje, że to jest ekspert. On zrobił na mnie wrażenie. Już teraz wiem, jak wypaść dobrze w showbiznesie.
Ale widzisz, z rękoma y, też nie jest źle, nie jest źle.
I nogoma.
Dorotka, zobacz, wygląda to tak...
A takie na zasadzie wracam z imienin na, na ściankę.
Wiesz co, y, tu jest jakby obawa przed tym, że ścianka może się przewrócić.
Okej.
Więc możesz polecieć wtedy i...
To niesamowite. To byli alpiniści show biznesu. Ludzie, ludzie, którzy na tej ściance oddychają rozrzedzonym powietrzem.
Tak też można, zobacz. Tak, o.
Nauczyli nas czegoś nowego w życiu. Teraz życie już nie będzie takie samo.